Licheński, bardzo dobry.
Ale wierzcie mi, że wierzę w naszą siłę. Że wierzę w naszą siłę, że możemy wygrać z każdym, że możemy grać bardzo dobrze.
No jak Madzia się czujesz? Zagrałaś cały mecz w końcu chyba. Jak ci się grało?
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mam
Bardzo dobrze.
<laughs> Fajne spotkanie. Ten pierwszy set, tak myślę, trochę bardziej mogłyśmy się skupić na zagrywce i wiedziałyśmy, ale wiedziałyśmy, że to jest przeciwnik bardzo mocny i bardzo waleczny, tak więc na pewno to nie byłoby spotkanie 3-0 w jedną czy w drugą stronę, bo i my walczyłyśmy, i Ukraina bardzo dobrze zagrała. Dużo lepiej pokazały swoją siatkówkę niż w poprzednich spotkaniach. My wiedziałyśmy o tym doskonale, bo na takim poziomie, jakie one mają przyjmujące, środkowe, no to naprawdę jest światowy poziom i ja się cieszę z dzisiejszego wyniku, ale już teraz myślimy o następnych meczach.
Co dalej? Jaki plan na jutro? Jutro wolne, czyli?
Jutro wolne, czyli 2 treningi. <laughs>
Dobra, podejście numer 3, bo pierwsze i drugie nam nie wyszło. Klaps filmowy, Natalia Mędrzyk po meczu. To jak z tym jest? Lepiej mieć przerwę przed meczem, czy nie? Patrząc na to, co się wydarzyło w meczu z Ukrainą.
Jak mówiłam w podejściu numer 1, ja myślałam, że ten dzień przerwy nam pomoże. No dzisiaj wyglądało to ospale, słabsza gra z naszej strony. Mieliśmy dużo kłopotów w przyjęciu i myślę bardzo słabą zagrywkę. Ukrainki dobrze prowadziły grę. No one pokazały to, co potrafią, a my mieliśmy zdecydowanie słabszy dzień, ale tak jak się mówi, najważniejszy wynik.
Dziękuję bardzo. Jeżeli to zobaczycie, to znaczy, że nam się udało.
Tak jest.